Dzień dobry, cześć, witam Was ostatniego dnia wyzwania Mapa Marzeń. Właśnie usiłuję Wam udostępnić tutaj różne rzeczy i znowu mi się to nie udaje. Ja się nazywam Katarzyna Kopczak, jestem psychoterapeutką, trenerką i dzisiaj jest piąty dzień wyzwania Mapa Marzeń. Dzisiaj sobie wszystko podsumujemy, zbierzemy do kupy. Pokażę Wam moją mapę z zeszłego roku, z tego roku i mapę, którą dostałam wczoraj od Basi, której bardzo dziękuję. Przepiękna mapa, zresztą za chwilkę zobaczycie. Powiem Wam też, co zrobić, żeby te marzenia, które umieściliście na mapie, miały jak największą szansę na realizację. Co robić, czego nie robić, jakich błędów unikać. Krótko podsumuję każdy z, z obszarów. Przygotowałam dzisiaj dla Was również taką listę inspiracji. Mam nadzieję, że będziemy się, mam nadzieję, że będziemy się dzielić tymi inspiracjami, dlatego chcę Wam rzucić linka do, do tego materiału, który przygotowałam i chcę, żebyście również swoje inspiracje, inspiracje dopisywali do tego, jeżeli będziecie mieć tylko na to ochotę. Możecie sobie zerknąć, ten materiał dostaniecie również, jeżeli jesteście zapisani na wyzwanie na maila, ten, który dla Was przygotowałam. Nie wszystko jest tam podlinkowane. Kiedy jest na przykład tytuł książki i autor, to spokojnie sobie sami znajdziecie książkę, więc już tego nie linkowałam. Podlinkowałam te miejsca, w których możecie dostać zniżkę dzięki udziałowi w wyzwaniu i te miejsca, które trudniej jest znaleźć w sieci, jeżeli nie zna się adresu, jeżeli nie ma się linka. Teraz spróbuję udostępnić jeszcze raz ekran i schemat mapy, mapy marzeń, bo widzę, że tutaj jest czarno, więc jeszcze raz zrobimy tak i jeszcze raz spróbujemy się połączyć z tym. Momencik. Zdjęcia gdzieś tu było, coś takiego. No i znowu tego niestety nie widzę, ale spróbujemy jeszcze tak. O, i teraz chyba mamy. Eee, niestety ja wtedy nie widzę tego, co mam na, co mam na ekranie, e, ale trudno. Zaczęliśmy od ogólnego omówienia, czym jest mapa marzeń. Jest takim graficznym przedstawieniem naszych celów, naszych marzeń, naszych dążeń na dany rok. Pomaga nam zaktywizować dwie półkule mózgu, żeby razem pracowały Czyli ta jedna z półkul jest taka bardziej logiczna, poukładana, a druga kreatywna, posługuje się obrazami. Kiedy je połączymy, dużo lepiej, efektywniej zapamiętujemy, ale również dużo lepiej, efektywniej dążymy do realizacji swoich celów i marzeń. Mapę możemy zrobić na różne sposoby, możemy ją narysować, namalować, możemy wykleić wycinki z gazet i wieszamy ją w bardzo widocznym miejscu, w takim, na które codziennie patrzymy. Może to być w szafie, jeżeli wstydzimy się tego, co mamy na mapie, albo na ścianie, jeżeli to może być ogólnodostępne. I również to, że codziennie na nią patrzymy, to aktywizuje nasz mózg do tego, żeby aktywnie do tego dążyć i nas aktywizuje. Jeżeli widzimy, że jest tam jakaś wycieczka, to dużo łatwiej jest nam odłożyć na nią pieniądze. Jeżeli widzimy, że jest tam związek, to aktywniej zaczynamy szukać kogoś do tego związku. Przeważnie tak to działa na, na nasz mózg. No ale na takim poziomie bardziej duchowym można powiedzieć, że przyciągamy tą energię, która jest na mapie do siebie, patrząc na nią i codziennie się, ja się na przykład uśmiecham, jak patrzę na swoją mapę, bo jest tam dużo takich rzeczy, które bardzo lubię, które mi się podobają. I takim kluczem również wybieramy obrazki do mapy. Rzeczy, które emanują pozytywną energią, rzeczy, których bardzo chcemy, obrazki, które przywołują nam uśmiech na twarz. To jest bardzo ważne. Drugiego dnia omówiłam obszar ja, to znaczy taki obszar, który jest związany jak najbardziej z, z tym, kim my jesteśmy, z tym naszym takim najbardziej podstawowym czymś, co tworzy nas jako nas. Tutaj w tym obszarze wklejamy obrazki związane z celem życiowym, ze spójnością wewnętrzną, energią, odwagą, pewnością siebie, z potrzebami, z wartościami, z chęcią do życia. Ja Was zapraszam na mój kurs online, który nosi tytuł Odkryj swoją wartość i do, do końca przyszłego tygodnia bodajże będzie, jest tam duża zniżka na ten kurs, taka, która była wtedy, kiedy go wprowadzałam na rynek. Drugi obszar, który omówiłam, to było bogactwo, ale też takie duchowe bogactwo. Tutaj oczywiście też mamy na myśli pieniądze, obfitość, ale obfitość wszystkiego, obfitość zadowolenia z siebie, zadowolenia z życia, przyjaciół, obfitość by, bycia w przy, wśród przyrody, w obfitość poznawania nowych ludzi, obfitość tego, że w postaci tego, że idzie nam świetnie w pracy, że mamy dobre relacje z ludźmi, z ludźmi. I tutaj wklejamy obrazki związane z pieniędzmi, nawet pliki pieniędzy, czy tam stosy pieniędzy i tak dalej, ale również to, co chcemy dzięki tym pieniądzom osiągnąć, nasze marzenia. Kolejny obszar to jest obszar autorytetów, uznania. Tutaj również możemy wkleić rzeczy związane z marką własną, z szacunkiem, akceptacją, z social mediami. Także to jest taki obszar, w którym który również łączy się z naszą karierą, z pracą, ale tutaj możemy wkleić zdjęcia swoich autorytetów lub osób, które, którym świetnie idzie w naszej dziedzinie. Miłość, związki, kochanie, bliskość, intymność. Tutaj ważne, żeby były zdjęcia par. Par nie tylko ludzi, może, mogą być również zwierzęta, ale jak również jakieś przedmioty. I może być również to związane z seksualnością. Kolejny obszar to jest rodzina, ważne relacje, rodzice, rodzeństwo, zdrowie fizyczne, psychiczne, odżywianie. Kolejny obszar to są dzieci, twórczość, kreatywność, inspiracje. Jeżeli chcecie mieć dzieci i one są waszym marzeniem, to tu wklejamy ich zdjęcia, jeżeli nie, to skupiamy się na tym, jak chcemy spędzać wolny czas, gdzie chcemy pojechać, co chcemy zobaczyć. Nauka, obszar nauki, umiejętności, szkolenia, rozwój osobisty, samoświadomość, mądrość, intuicja, planowanie, planowanie czasu. Czyli jak chcemy się rozwinąć w tym roku, jakie kursy, szkolenia chcemy odbyć, jakie, jakie, jakie obszary chcemy zgłębić, nie wiem, czy chcemy pójść na kurs tańca, czy chcemy pójść na kurs garncarstwa. To wszystko możemy tutaj wkleić. Książki, które chcemy przeczytać. Praca i kariera, czyli ścieżka kariery, tutaj możemy jasną, prostą drogę sobie wkleić. Rozwój zawodowy, droga życiowa, wizja, misja, tego typu rzeczy, które, które nam się kojarzą z pracą i karierą. I ostatni obszar to jest obszar przyjaciół, nowych znajomości, pomocnych ludzi, e, współpracy i wspólnego czasu, zdjęcia e, dobrze pracującego zespołu, uśmiechniętych osób, które razem coś robią. Można tutaj wkleić i różne inne rzeczy, o których też opowiadałam, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich odcinków, to tam jest wszystko dużo, dużo bardziej szczegółowo opisane. To, co jest ważne, żeby na mapie były nasze pragnienia, nasze marzenia, a nie naszych bliskich czy kogoś, kto jakiś nacisk na nas wywiera, żeby to było pragnienie naszego serca, żebyśmy się posługiwali intuicją w tym, w tym co, co chcemy przykleić na mapie, a nie czymś, co, czymś, co gdzieś tam jest nam narzucone z góry. Bardzo chciałabym, żeby ten obrazek nam cały czas towarzyszył, ale wiem, że jak go zminimalizuję, to, to on niestety zniknie, a potrzebuję tutaj korzystać również z innych jeszcze, z innych materiałów, ale na razie zostawiam go. To, co jest, to, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o mapę marzeń, to jest, żeby przestrzegać paru zasad. Ważne jest, żeby nie chcieć być idealnym w tej mapie. Ja Wam zaraz pokażę mapę z tego roku, o której mówiłam, że nie jest w ogóle idealna. Tam jeszcze wielu, wielu zmian by wymagała ta mapa i może usiądę do nich kiedyś, kiedy będę miała chwilę, ale zrobiłam ją tak, jak potrafiłam w ciągu jednego popołudnia i myślę, że to jest bardzo dobry sposób, że, żeby coś zrobić, że Ewelina móc mówić zrobione lepsze od idealnego. Bardzo, bardzo to lubię, bo Pomogło mi to wystartować w ogóle w internecie, bez tego pewno bym nie wystartowała, bo jestem maksymalistą, wszystko chciałabym, żeby było idealnie. Nie da się tak funkcjonować po prostu. Ważne, żeby to była wasza, wasza, wasza mapa, tak jak mówiłam, kierujcie się intuicją, sercem, a nie tym, co ktoś wam mówi z zewnątrz, czy co ktoś wam próbuje, brzydko powiem, wcisnąć. Jeżeli chcecie iść na studia aktorskie, a rodzice chcą, żebyście poszli na kierunek taki bardziej praktyczny, lekarski, idźcie za pragnieniami i marzeniami swojego serca. To jest niezwykle ważne, naprawdę. Teraz powiem Wam trochę o tym, co zrobić, żeby te marzenia się realizowały, bo często mamy na początku roku taki pomysł, że teraz zmieniamy swoje życie, wszystko będzie inaczej i tak dalej. I często to nie wychodzi. Nie wychodzi z paru powodów, o których za chwilkę, za chwilkę powiem. I tutaj posłużę się też materiałem, który te osoby, które zapisały się na wyzwanie, dostały również. Tam dostępny jest zeszyt ćwiczeń i taki mały poradnik od marzeń do celów. Pierwsze, pierwsze, co należy założyć, jeżeli chodzi o te nasze marzenia i cele, to jest, że silna wola nie istnieje. Po prostu nie ma jej. Musimy sobie poradzić bez niej. To jest łatwiejsze niż liczenie na nią i na jej humory. Czyli mamy jakiś system, w którym wprowadzamy różne rzeczy. Nagradzamy się i krok po kroku to robimy, tak? Oczywiście ta silna wola gra jakąś rolę tutaj cały czas, natomiast kiedy opowiem Wam jeszcze o innych punktach, to zobaczycie, że to się układa w logiczną całość. Ważne jest nasze otoczenie. Zdaniem wielu metaanaliz dotyczących zachowań wypracowanie środowiska sprzyjającego pozytywnym zmianom jest o lata świetne bardziej efektywne niż zakładanie, że nagle zmienimy się samą siłą woli. Co to znaczy? To znaczy, że możemy sobie pewne rzeczy ułatwić. Jeżeli chcemy rzucić słodycze, to wyrzućmy wszystkie z domu. Nie kupujmy nowych. Poprośmy naszych bliskich o to, żeby również nie kupowali. Nawet jeżeli mają jeść po kryjomu, niech jedzą. Tak? To jest taki mały przykład tego, co, co to znaczy, żeby środowisko było sprzyjające. Zmiany powinny być jak najmniejsze, a nie największe. Stopniowe budowanie małych nawyków i sukcesów pozwoli Ci zbudować podstawę do kolejnych zmian. Filozofia Kaizen. Codziennie jeden maleńki kroczek. Ja się mobilizuję teraz do codziennych ćwiczeń. Siłownie zamknięte, słyszałam coś tam, że będą niedługo otwarte, ale ponieważ nie oglądam telewizji, to jeszcze dokładnie nie wiem, jak to będzie, ale, ale ważne jest, żeby, nie wiem, pięć minut dziennie poćwiczyć, tak? Potem nam to wchodzi w krew i robimy tego więcej. I tak opowiem Wam później o paru przykładach, które tutaj przygotowaliśmy razem z Wojtkiem Gruszką, który mnie wspiera w tym moim biznesie online. Bardzo z tego miejsca chciałam Wojtkowi podziękować za wsparcie.
Zamiast hamować obecne zachowania, których nie chcesz, wypracuj nowe. Pamiętaj, że wiedza o planowaniu i realizowaniu celów nie wystarczy, by je realizować. Lepiej mieć mniej wiedzy, ale sukcesywnie ją wdrażać, niż posiadać całą wiedzę świata i nic z nią nie robić. To jest problem naszych czasów, słuchajcie. Oglądamy różne rzeczy, czytamy, w internecie jest masę webinarów, kursów i innych rzeczy i nie wprowadzamy w życie. I jesteśmy najmądrzejsi, jeżeli chodzi o teorię, a w praktyce nie robimy nic. To jest droga donikąd kompletnie. Kiedy bierzecie do ręki jakiś poradnik, ludzie mówią, poradniki nie działają. Oczywiście, że nie działają, ponieważ tylko je czytamy, no to co mają działać? Musimy mieć doświadczenie, słuchajcie. Jeżeli macie w jakiejś książce jakieś ćwiczenie, to nie idźcie dalej, zanim nie zrobicie tego ćwiczenia, bo gwarantuję Wam, że jeżeli polecicie dalej, nie zrobicie tego ćwiczenia już nigdy i będziecie rozczarowani, że nic się nie zmieniło po przeczytaniu poradnika. Doświadczenie to jest to, czego my potrzebujemy. Wiedzy mamy przeważnie za dużo. Kolejny punkt. Cele bez daty realizacji to tylko marzenia. Doprecyzuj, do kiedy chcesz osiągnąć daną zmianę i określ ją możliwie konkretnie, a następnie wpisz pierwszy, najmniejszy krok, który możesz wykonać już dzisiaj, by ruszyć z miejsca. Czy to będzie piętnaście minut dziennie z dziećmi, czy sześć szklanek wody. Zacznij od razu. Bardzo, bardzo ważne. Możecie teraz sobie wziąć Wasze mapy, jeżeli je już przygotowaliście. Jeżeli macie zrobione mapy, to wklejcie je proszę w komentarzach pod, w zależności od tego, gdzie mnie oglądacie, czy teraz na żywo na Facebooku, czy później na YouTubie, to bardzo jestem ciekawa Waszych map i bardzo chętnie je zobaczę. Jeżeli macie jakieś pytania do tego, co ja mówię, to również pytajcie. Jeżeli nie teraz, to odpowiem na nie później, w dowolnym momencie zawsze na wszystkie komentarze odpowiadam. Weźcie tą mapę, weźcie sobie kartkę i do każdego z tych dziewięciu obszarów dopiszcie właśnie jeden mały krok, który możecie zrobić już dzisiaj, żeby ten cel zrealizować. Chcecie jechać na fajną wycieczkę? Odłóżcie sobie pięć dyszek. Chcecie, nie wiem, na przykład schudnąć? Wywalcie słodycze z domu, tak? Albo napiszcie do dietetyka. Zróbcie to teraz, najlepiej teraz. Kolejny punkt. Nie zakładaj, że ta zmiana jest na zawsze. Prawdopodobnie nie będzie. Święta, ślub, rozwód, dziecko, wakacje, milion innych powodów pokrzyżują Ci plany. Po prostu uznaj, że tak będzie. Od razu zastanów się, co zrobisz, by wrócić na dobre tory. To jest też niezwykle ważne. Taki trochę poważny temat chyba przytoczę, ale walka z nałogami, tak? Ludzie, którzy walczą z jakimś nałogiem i powinie im się noga, to często uznają, że to jest koniec w ogóle. Są beznadziejni, nie dali rady, jest okropnie, strasznie. Ktoś, nie wiem, nie pije przez, nie pije alkoholu przez, nie wiem, rok, napije się tego alkoholu, wiadomo, że to nie jest nic dobrego. Natomiast to, co wpcha go w kolejny ciąg, to jest to, że fatalnie się z tym czuje. I to jest niezwykle ważne, żeby pomyśleć sobie, rok nie piłem, rok nie piłam, tak? I to pokazuje, że mogę, jestem silna, jestem silny, potrafię, dam radę. I jutro już tego nie będzie w moim życiu. Znowu wrócę na właściwe tory.
I żeby to potraktować jako lekcję, a nie jako porażkę. Z każdą inną dziedziną jest tak samo. Dzisiaj nie poćwiczyłam, to jutro poćwiczę, albo jest wieczór, to poćwiczę chociaż pięć minut, tak? Nie poddajemy się, tylko idziemy dalej krok po kroku. Bądź dla siebie przyjacielem. Część tych planów nie uda nam się zrealizować. Kilka osiągniemy później. Tak jak nie biczujemy przyjaciół za to, że nie trzymali się postanowień, tak samo my nie traktujmy się zbyt ostro. Życie ma wystarczająco dużo wymagań, by nie musieć dokładać sobie wyrzutów sumienia. To jest niezwykle ważne. Ja kiedy mam, jestem taka surowa dla siebie, to myślę, czy byłabym taka surowa dla swojej córki jednej czy z drugiej. Zawsze którąś sobie tam biorę na tapetę albo obie i myślę, czy byłabym taka surowa dla nich. Albo jeżeli nie macie dzieci, to dla kogoś, kogo kto jest waszym przyjacielem, kogo lubicie, kogo kochacie. Zastanówcie się, czy też bylibyście tacy surowi. Co powiedzielibyście do takiej osoby wtedy, kiedy powinęłaby jej się noga. W ogóle ważne, żeby być dla siebie przyjacielem, żeby siebie kochać, żeby siebie lubić. To jest niezwykle trudne, szczególnie na początku, kiedy jesteśmy na początku tej drogi i siebie nie lubimy, czy wręcz nawet nienawidzimy, to wydaje nam się to po prostu niemożliwe, ale to jest podstawa podstaw. Jeżeli tego nie ma, to nie będzie niczego innego w waszym życiu. Od tego powinniście zacząć. Dlatego ja zaczęłam od zrobienia dla was kursu Odkryj swoją wartość, bo to jest podstawa wszystkiego. Nie kierujcie się modą, ale tym, co jest dla was naprawdę ważne. Nie musicie morsować, robić triatlonu czy czytać pięćdziesięciu dwóch książek rocznie, jeżeli tylko nie macie na to ochoty. Wybierzcie swoje marzenia, swoje własne cele. Bardzo lubię morsowanie, nigdy nie przypuszczałam, że będę morsować. Wiem, że to jest teraz taka moda, więc um, zastanawiam się często, czy o tym mówić, ale to jest naprawdę moja pasja. Odkryłam ją niedawno, będąc na obozie Nordic Walking. Morsowaliśmy w takim wodospadzie Przesieka, było cudownie. Nie lubię zimna w ogóle, nienawidzę, jestem ciepłolubna, ale to, jak się człowiek czuje po wyjściu z wody i przez następne dni, to jest coś niesamowitego. Wiem, że to świetnie wpływa też na, na, na zdrowie. No i ten moment wejścia do wody jest najtrudniejszy, a potem jest już tylko przyjemnie, więc bardzo Was zachęcam do tego. Ale oczywiście, jeżeli to nie jest w Waszym świecie, to nie róbcie tego, wymyślcie sobie coś innego. Przykłady w praktyce tego, o czym, o czym mówiłam. Przepraszam, bo dzwoni mi budzik co dziesięć minut, nie wiem dlaczego w ogóle go nie uruchamiałam, nie dzwonił przez wiele, wiele tygodni i dzisiaj zaczął dzwonić. Przykłady w praktyce. Praca po godzinach nad swoim biznesem. Jeżeli marzycie o jakimś dodatkowym źródle pieniędzy, to świetnie. Samo się nie zrobi. Dopasujcie czas poświęcony na projekt do Waszych realnych możliwości. Może to będzie piętnaście minut dziennie, może cztery godziny raz w tygodniu. Rozsądnie będzie zaplanować kolejne działania, dwa razy, na kolejne działania dwa razy więcej czasu niż normalnie. To tak jak mamy jakąś inwestycję. Powinniśmy zaplanować minimum pięćdziesiąt procent więcej wydatków.
Może być też tak, że to się jeszcze podwoi, tak? Często tak jest, że myślimy, że coś nam zajmie godzinę, a okazuje się, że zajmuje nam cztery godziny. Warto o tym pamiętać, żeby się nie frustrować. Jeżeli chcecie mieć na przykład lepszy sen, to nie zaczynajcie od takiej grubej rury jak kupowanie nowego materaca i jakichś wymyślnych, nie wiem, sprzętów do aplikacji me- melatoniny, tylko wywietrzcie swój pokój. Małe kroki, filozofia Kaizen, małe kroki. Chcecie pić więcej wody, to noście tą wodę przy sobie albo zainstalujcie sobie aplikację, która będzie Wam o tym przypominała. Samo się nie zrobi. Małe kroki. Jeżeli chcecie ograniczyć słodycze, to po prostu nie kupujcie, żeby Was nie kusiły. Kolejnym krokiem może być wymyślenie trzech słodkich, ale zdrowych przekąsek, które będziecie zawsze mieć ze sobą. Możecie mieć zawsze ze sobą przy sobie jabłko, orzechy, tego typu rzeczy. Wiem, że orzechy też tuczą, często to słyszę, ale na pewno są lepsze od batonika. Jeżeli czujecie, że za dużo korzystacie na przykład z telefonu, to odinstalujcie aplikację. W hardkorowej wersji wszystkie naraz, a w lightowej po jednej. Wybierzcie tą, która najwięcej czasu Wam zabiera. I zobaczcie, jak się będziecie z tym czuć. Czasem to się wydaje totalnie niemożliwe, ale jak to zrobicie, to poczujecie różnicę. Jeżeli potrzebujecie więcej ruchu, idźcie na spacer. Zacznijcie od dwudziestu minut dziennie, tak? Zobaczycie, jak będziecie się czuć. Możecie wykorzystać ten czas na różne rzeczy, na słuchanie podcastów albo na telefon do kogoś, z kim dawno nie rozmawialiście. Zacznijcie od prostych rzeczy. No i tutaj mamy ostatni punkt, planowanie podróży. To podróże to jest moja pasja i uwielbiam je, natomiast koszty są dość wysokie i tutaj proponuję Wam, żebyście zaczęli od tego, żeby na przykład odkładać pięćdziesiąt złotych tygodniowo. Później możecie tą kwotę zwiększać i jak zobaczycie, jak ta kwota Wam rośnie, to będziecie, to będziecie mieć motywację do tego, żeby odkładać jeszcze więcej. Możecie zacząć jeszcze również od mniejszej kwoty, ale ważne, żeby coś od czegoś zacząć. Ja właśnie testuję ten pomysł, bardzo mi się podoba, nigdy o tym nie myślałam, także dzięki Wojtku za podpowiedź, bo naprawdę super, super to jest pomysł. Nie pozwólcie, żeby Wasze marzenia zostały tylko na mapie. To bardzo ważne. Zaplanujcie ich realizację i podzielcie je na małe kroki. Naraz nie zjecie całego słonia, ale kiedy podzielicie go na tysiąc części i codziennie zjecie jedną część, to jest do zjedzenia. Nie wiem, czy to dobry przykład. Jakoś niesmacznie mi się zrobiło, ale, ale zawsze jest tak, że ten słoń gdzieś tam, gdzieś tam jest przykładem. <clears throat> Okej. Wracam do Was i teraz chcę Wam pokazać gotowe mapy.
Komentarze jakieś widzę, pozwólcie, że sobie je zobaczę. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Marzena, dzień dobry Agnieszka, Basia, Aneta. Nic się nie wyświetla. O. Agnieszka pokaże mapę wieczorem, jestem umówiona też z Beatą na niedzielę, także jak tylko dziewczyny pozwolą, to wrzucę Wam, wam tutaj ich mapy. Nie wyświetla się, nie widzieliście, no to, no to, no to kiepsko, spróbujemy jeszcze raz podzielić się z Wami ekranem. Zdjęcia. Nie wiem, dlaczego tego nie widać. Mam nadzieję, że się zaraz tutaj coś pokaże. To jest moja mapa z tego roku. Nie wiem, czy widzicie zaraz, nie, nie, nie mogę widzieć jednocześnie czatu i jednocześnie, i jednocześnie pokazywać czegoś. Nie wiem, czy to w ogóle widać. Tu jest mapa Basi, przepiękna. Jestem pod wrażeniem tego, jaka ona jest przejrzysta, jaka jest, jakie są piękne obrazki tutaj, jak ładnie Basia to wszystko zrobiła, jakie są ładne hasła, okłady książek, no naprawdę super, super sprawa. I jeszcze, jeszcze mamy moją mapę z dwa tysiące dwudziestego roku, którą lubiłam bardzo. Ona była taka moim zdaniem bardzo dopracowana i bardzo lubiłam sobie na nią patrzeć. Dobra, teraz sprawdzam, czy wy coś w ogóle widzieliście. Anuluj. Nic nie widać. No to świetnie, to jeszcze spróbujemy w ten sposób. E, może teraz będzie coś widać. A jak nie, to nie wiem, jak to zrobimy. Okno aplikacji. Mapa marzeń. Udostępnij. To widać pewno. O, to jest ta moja stara mapa z dwa tysiące dwudziestego roku. To jest moja nowa mapa, taka niedopracowana i na, na szybkęsa robiona. To jest mapa Basi, która jest po prostu, uważam, majstersztykiem. Zobaczcie sobie. No i tak, kiedy będą gotowe Wasze mapy, to wyślijcie do mnie z informacją, czy mogę udostępnić, czy nie mogę, bo oczywiście to jest, należy do Was ta decyzja, ale koniecznie wyślijcie, żebym mogła zobaczyć, jak one wyglądają, te mapy. I to chyba już tyle na dzisiaj. Tak jak mówiłam, przygotowałam dla Was sporo inspiracji do wszystkich obszarów.
Dostaniecie też link do tego, żebyście mogli wrzucić swoje inspiracje, ale to dotyczy osób, które są zapisane na wyzwanie. I tam macie również wrzucone różne kursy online, na które macie zniżkę jeszcze do kolejnego tygodnia, a niektóre osoby zdecydowały, że ta zniżka jest na, na dłuższy czas. Także zaglądajcie do linków i zobaczcie, przy niektórych, przy niektórych, przy niektórych inspiracjach jest podany numer telefonu do osoby, która tą zniżkę oferuje, przy niektórych jest hasło. Także wspierajcie się też w tym, w tej realizacji tych waszych marzeń. Bardzo Wam dziękuję już za to, że mnie dzisiaj oglądaliście, że słuchaliście tego, co mówię. Życzę Wam udanego, miłego dnia, udanego roku z Waszą mapą marzeń. I jeżeli ten materiał jest dla Was wartościowy, to podzielcie się nim z innymi, udostępnijcie, napiszcie, napiszcie komentarz, bo to jest zawsze coś bardzo ważnego i cieszę się, że jesteście tutaj z nami. Agnieszka napisała, że jest, więc mam nadzieję, że wszystko było, wszystko było dobrze widać. Kolejne wyzwanie Mapa Marzeń będzie pewno w przyszłym roku. Być może już uda się zrobić warsztat taki stacjonarny również. Jeżeli macie jakieś pomysły na to, co chcielibyście w ramach takich wyzwań jeszcze ode mnie, to zapraszam Was do napisania do mnie biuro małpa katarzyna kopczak kropka p l. Życzę Wam jeszcze raz udanego dnia i dziękuję za dzisiaj.